Ostatni dzień wakacji, dzień chyba dwudziesty szósty. Nie ma essy, ale jak wracam z wakacji, dzisiaj o czwartej chyba mam lot, czyli nockę pierdolę jeszcze, to już będzie lock-in, będzie kurwa siłka, będzie normalne jedzenie, nie jakieś pizze, nie jakieś gelato, jakieś lody, tylko będzie już kulturka, taka sylwa. I jeszcze zamówiłem lampę za trzydzieści euro, taką do pozowania, więc będzie kurwa, zainwestowałem w siebie, tak to powiem, <laughs> filmiki i będzie fajnie, można pozować. No nic się nie zmienia, ale chuj, wstawię ten filmik. Już tak jak wstawiam te dni, to już niech będzie. Będę dokumentował bycia Sigmą. Wypierdoliło mi tyle pryszczy, jak to... A, nie widzicie, bo ja mam filtr jak debil, ale tu mi wyjebało pryszcza, tu, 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 tu. No i chuj. Dzień dwudziesty piąty, czy szósty, czy chuj wie. Nara.